Cześć wszystkim. Jestem już w pracy, więc należy nagrać film o dzisiejszym wydarzeniu. Dzisiaj sporo się będzie dziać, bo jest walka o stolicę. Mamy dziewięćdziesiąty czwarty dzień. Dobra, tylko na szybkości sobie ogarnę tutaj wojsko, bo to najważniejszy temat. Okej. Ulepsz. I dzisiaj robimy sprzęt naczelnika. Sprzęt naczelnika. To na to najbardziej czekałem, bo już od dawna zbieram części. Chodzę jak bezdomny w pomarańczowych rzeczach. Chyba nieugię-, w nieugiętych chodzę. Jak biedak. Ale zaraz to zmienimy. W ogólnej kwalifikacji chyba nie wypadam źle. Nie sprawdzałem jeszcze. Ale na pewno te trzy pierwsze mam wygrane. A tutaj chyba czwartego tylko dnia mi nie poszło. No i jeszcze wczoraj nie sprawdzałem, jak wypadłem. O! Już mam tyle porobione, to na czym to dzisiaj polega? Eee, wyszkol i ulepsz żołnierzy, aha. I sprzęt naczelnika. Dobra, dobra, w porządku. Niech będzie. Bardzo miło, że już prawie tutaj zrobiłem to samym, samym wojskiem. siedemdziesiąte szóste miejsce, jak widać. Liderzy, no, pierwszego dnia wygrany, drugiego dnia wygrany, trzeciego dnia wygrany. No, czwartego niestety, kurwa, nie poszło mi. O, Tofik już porobił. Tak jak mówił, właśnie rozmawialiśmy z Tofikiem, że on sobie dzisiaj też rzeczy robi. Także on też trochę nazbierał. Pozdrawiam, Tofik.
Zobaczymy, czy uda mi się go dygnąć w ogólnej kwalifikacji. Nie jest źle i tak jestem pierwszy. Ale ładnie będzie wyglądać. Jutro mam słabe szanse na zajęcie pierwszego miejsca ze względu na to, że no strasznie długo zbieram. Jutro jest zbieranie surowców i podbijanie bohaterów, ale podbijanie bohaterów zrobiłem już chyba drugiego dnia, także dobra, zaczynajmy. A zobaczymy jeszcze sobie w rankingu. W rankingu Behemoth, ranking samolotów, odznaki naczelnika, sprzęt, łączna moc, o właśnie o to mi chodziło. A, dziewięćdziesiąty ósmy już, nie wiem jak to skacze, kurwa. Tych żołnierzy za pięćdziesiąt milionów zrobiłem ponad i spadłem. A zobaczymy jak to będzie po, po zrobieniu sprzętu naczelnika. A klasyfikacja sprzętu naczelnika sto siódme miejsce. Dobra, zabieramy się za robotę, bo tu nie ma co ten pierdolić, bo tu trzeba przygotować się do walki o stolicę. Dobra, yy, kask mam najwyżej, bo mi się klikło raz niechcący. Dobra, jedziemy teraz. Jak to wygląda? Zobaczmy. Yy, czyli kask mam dwa razy wyżej od wszystkiego. Dobra, czyli wszystko jedziemy na razie oprócz kasku. Cyk. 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 Dobra, i dalej cyk. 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 Dobra, teraz z kaskiem. Cyk. Cyk. Zobaczymy, na ile starczy. Cyk. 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 To fajne, szybko idzie.
Mocy nie za wiele chyba za to przybędzie. Kilka milionów chyba, jak tam patrzyłem tak wstępnie. O, i elegancko. Na czerwono. Gustowny kolorek. No i koniec. Niestety więcej nie da się. Dobra. Nie, takiego pakietu to ja nie chcę. To się nie opłaca tych pakietów kupować. No i co? Jak to wyszło? W kwalifikacji łączna moc. Dalej jestem na dziewięćdziesiątym ósmym. A w sprzęcie naczelnika? O, na ósmym. O, to już jest coś. To już jest coś. Ósme miejsce. Nie jest źle. I sprawdźmy tu.
Pierwsze miejsce, bardzo fajnie. Pierwsze miejsce. O, sporo od Tofika odjechałem. W punktach niestety tylko, bo sprzęt ma lepszy. Okej, dobra. To wszystko, bo już ostatnie filmy były zajebiście długie, także dzięki za oglądanie i do następnego razu. Cześć!